Plakaty, hasła czy wypełnianie zeznań podatkowych. Gminy walczą o mieszkańców, a właściwie o ich część podatku dochodowego, który trafia do budżetu. Zamelduj się lub złóż NIP-3, przekonują samorządowcy i enigmatycznie obiecują inwestycje.
Podatki powinny być zostawiane tam, gdzie się mieszka.
W Ząbkach zameldowanych jest około 26 tysięcy osób. Faktycznie jednak mieszka drugie tyle. Od każdego zameldowanego 1/3 podatku dochodowego trafia do gminnej kasy. Od niezameldowanych nie trafia. Ząbki liczą więc.
Utracone dochody sięgają dwudziestu kilku milionów złotych. Nie ukrywam, że za tą kwotę moglibyśmy wykonać przynajmniej dwadzieścia kilka ulic.
A podatek dochodowy można płacić w miejscu, gdzie się mieszka, bez konieczności zameldowania się.
Wystarczy, że złoży NIP-3, druk, który powoduje przeniesienie do właściwego urzędu skarbowego.
Bezpłatne rozliczenie zeznania, pomoc przy wypełnianiu formularzy, w tym NIP-3, ale też wyjaśnianie wątpliwości związanych z fiskusem. Z takiej pomocy doradców podatkowych w Urzędzie Miasta skorzystało zaledwie kilkanaście osób. Wydaje się, że podatnicy jak zwykle czekają na ostatnią chwilę.
Uzyskaliśmy pomoc w zakresie rozliczenia deklaracji naszej podatkowej PIT, bo mieliśmy problem, bo się przemeldowaliśmy niedawno do Ząbek.
Twój podatek dla miasta, twoje miasto dla ciebie. Za tydzień ciąg dalszy akcji, ale to nie koniec zachęcania do meldowania się w Ząbkach.
Bo dzięki temu będziemy mieli wymierną korzyść dla naszego budżetu inwestycyjnego.
Na kampanię szokową postawiło Piaseczno. Gmina w taki sposób zabiega o wpływy do budżetu od niezameldowanych mieszkańców. Superman jako PIT i hasło delikatnie mówiąc kontrowersyjne.
Zadaniem promocji było przy niewielkim nakładzie finansowym, a właściwie znikomym, poinformować jak najszerszą liczbę osób o problemie, o tym, że można jednym dokumentem przekazać swoje dochody, swój udział w dochodach na rzecz gminy, w której się mieszka.
W Piasecznie bez meldunku mieszka kilkanaście tysięcy osób. Czy kontrowersyjna kampania zadziała, okaże się już.